Etyka. Pisząc o moralności, nie sposób pominąć zagadnienie etyki. Nie mam zamiaru jednak wdawać się w jej wszelkie niuanse, bo starczyłoby tego na osobną książkę. Wystarczy, że przypomnę słowa Dalajlamy. Nasze osobiste prawo do szczęścia nie jest ważniejsze od praw innych ludzi. Dalaj Lama. Etyka na nowe tysiąclecie. Wszyscy w zasadzie jesteśmy tacy sami. Chcemy zdobyć szczęście i uniknąć cierpienia. To siła napędowa praktycznie wszystkich naszych działań. Jeśli tak jest, to nieetycznym zachowaniem będą każde działania przeszkadzające innym osiągnąć szczęście lub wręcz odbierające im poczucie owego szczęścia. Oczywiście nie oznacza to jakiejś uległości i spełniania zachcianek innych. Trzeba bowiem sobie uświadomić, że dążenia tych innych do szczęścia też nie zawsze będą oparte na zasadach etycznych. Dlatego ważne jest, byśmy potrafili wczuć się w sytuację tych osób, byśmy potrafili zrozumieć ich pobudki i działali tak, by nawet pośrednio nie przyczyniać się do czyjegoś nieszczęścia. Nie można bowiem w imię szczęścia jednej osoby krzywdzić inną. Trzeba też mieć świadomość, że postępowanie etyczne lub nieetyczne to nie tylko bezpośrednie działanie, ale często jego brak, zaniechanie działania. Pisząc szczęście, mam na myśli oczywiście ogół różnych odczuć jak zadowolenie, zaspokojenie, spokój, ulgę, przyjemność i prawdziwe szczęście, cokolwiek to oznacza. Życie we współczesnym świecie, zwłaszcza w miastach, powoduje, że jesteśmy ze sobą ściśle powiązani, co zresztą widać w codziennym życiu, gdy idziemy do pracy, sklepu, urzędu i tym podobne. Budda uświadamia nam, że to powiązanie jest jeszcze głębsze, że nie możemy istnieć w obecnej formie niezależnie od otoczenia, że zarówno nasze ciało, jak i umysł istnieją wyłącznie jako część całości zwanej światem. My stwarzamy świat, a on stwarza nas. Czyni to w każdej chwili. Nawet teraz, gdy czytasz te słowa, oddziałują one na ciebie i zmieniają twój umysł. Już nie jesteś dokładnie taki sam jak kilka sekund temu. Po prostu bądź tego świadom, a staniesz się panem swojego życia. Pamiętaj, że twoje szczęście bardzo ściśle zależy od innych, więc może warto postępować tak, by nie ranić nikogo, nawet gdy pozornie na to zasługuje. Nie musimy przecież walczyć między sobą o byt, chyba że przez pojęcie bytu ktoś rozumie lepszy samochód, ładniejsze ciuchy czy nowsze meble. Cóż, takim osobom można tylko współczuć, one nigdy nie będą szczęśliwe.
Osaczeni przez pragnienia, ludzie biegają w koło niczym złapane w sidła zające. Mocno uwięzieni w myślowych okowach, przez długi czas wciąż na nowo doznają cierpień. Dhammapada dwadzieścia cztery trzy cztery dwa. My jednak powinniśmy sobie uświadomić, że etyka to nie tylko religijny wymysł czy element duchowej drogi, ale coś praktycznego, co już teraz przyniesie szczęście nam samym i innym. Szczęśliwi ludzie wokół nas udzielają i nam swego szczęścia. Nie musimy między nimi przemykać w strachu czy z wyrzutami sumienia, a w razie potrzeby na pewno posłużą nam wsparciem. Postępując etycznie, zawsze możemy chodzić z podniesionym czołem i patrzeć śmiało w oczy innym ludziom. Będziemy dla nich wzorem, kimś, kto nadaje się zarówno na lidera, jak i prawdziwego przyjaciela. Są ludzie, którzy twierdzą, że za pieniądze można wszystko kupić. Owszem, można wiele, wiele przedmiotów, ale szczęścia, przyjaźni, miłości czy poczucia bezpieczeństwa nigdy. Jeśli ktoś twierdzi, że mu się ta sztuka udała, to jest w błędzie. To, co kupił, jest jedynie atrapą, taką podróbką, której powierzchowność wyjdzie na jaw w odpowiednim czasie. No cóż, jedni lubią podróbki, inni wolą oryginały. To tylko kwestia świadomości i poszanowania samego siebie. Czasem, gdy wspomnę sobie chrześcijański dekalog, zastanawiam się, czy ludzie nie są jednak takimi trochę inteligentniejszymi zwierzętami, skoro elementarne zasady etyczne Bóg musiał przekazać w formie nakazów prawa. Etyka nie powinna opierać się na nakazach i prawie ustanowionym przez innych ludzi bądź też jakiegoś Boga. Nieuświadomiony i błądzący człowiek w swej niewiedzy ma tendencję do łamania wszelkich praw i nakazów. Dyscyplina jest skuteczna tylko wtedy, gdy pochodzi z wnętrza człowieka. Dalaj Lama. Jedynym prawodawcą może być własne sumienie lub, jak kto woli, serce. Etyka musi opierać się na zrozumieniu i współczuciu. Zrozumieniu, że to my sami tworzymy swój los, że swoimi słowami i uczynkami wpływamy na innych ludzi, od których w jakimś stopniu sami jesteśmy zależni. Że w istocie stan ducha każdego człowieka ma swój wyraz w otaczającej rzeczywistości. Tak więc nie nakazy, ale nauka i zrozumienie mogą zrobić z nas prawdziwych ludzi, ale póki co to tylko pobożne życzenie. Po co to wszystko? Wydawałoby się, że we współczesnym świecie nie ma miejsca na jakąś duchowość, moralność i inny idealizm, że wszystko, co potrzebne, można osiągnąć dzięki cechom będącym przeciwieństwem cnót opisanych wcześniej. Nawet jeśli chcemy kierować się zasadami moralnymi, to i tak świat wyprowadzi nas z błędu.
Wszystko naokoło zdaje się mówić, że nie ma wyższej wartości od własnego ja, wobec czego jedynym naszym zadaniem jest zadowolić go w pierwszej kolejności, nie bacząc na innych ludzi i przyszłe konsekwencje takiego postępowania. Owszem, jest to prawda. Prawda względna, którą wybraliśmy i realizujemy, dlatego świat jest właśnie taki i podpowiada nam takie sposoby działania. Koło się zamyka. Jeśli nawet jedynym celem życia jest zadowalanie zmysłów i przetrwanie, to skąd się biorą te skrupuły moralne, te dziwne i trudne pytania o sens życia i tożsamość człowieka? Po co ta cała inteligencja? Przecież w świecie zwierząt wystarczą tylko mocniejsze kły i pazury. Niepotrzebny jest mechanizm o tak całkiem innej jakości i stopniu komplikacji, jakim jest ludzki umysł. No cóż, bez moralności rozwiniętej trochę wyżej niż zwierzęca nie da się w ogóle zauważyć prawdy o świecie, nie mówiąc już o zrozumieniu celu ludzkiego życia. Można oczywiście dzięki cwaniactwu, obłudzie, chamstwu i tak dalej osiągnąć pewne krótkotrwałe cele. Można nawet przez pewien czas czuć coś w rodzaju szczęścia lub wmawiać sobie to uczucie, ale nigdy nie będzie to to, czego nasza istota naprawdę potrzebuje. I gdy już to odkryjemy, okaże się, że metody na poprawę stanu ducha są już dla nas niedostępne. Przeszkody na ścieżce. Jeśli już zdecydujecie się kroczyć ścieżką Buddy, gdy zaczniecie czytać, rozmyślać i medytować, to na pewno natkniecie się na wiele różnych przeszkód zagradzających drogę do oświecenia. W tradycyjnych naukach buddyjskich te przeszkody personifikuje się, nadając im formę demonów, dając nawet imiona poszczególnym potworkom, by łatwiej z nimi było walczyć. Są one niezwykle przebiegłe, często nawet bardziej niż my sami, a dodatkowo znają nas doskonale, co znacznie ułatwia im pracę. Znając nasze cechy charakteru, potrafią uderzyć w najbardziej słabe punkty, używając jako broni strzał ignorancji, pożądania, gniewu czy zazdrości. Jedyny sposób skuteczny w bitwie ze złośliwymi demonami to uzbrojenie się w wiedzę o ich metodach działania i walka za pomocą praktyki, najlepiej systematycznej i codziennej. Jeszcze lepiej będzie, gdy uda Wam się połączyć praktykę z aktywnościami dnia codziennego, z pracą, zabawą, a nawet wypoczynkiem. Praktyka buddyjska nie ogranicza się bowiem do formalnej medytacji raz czy dwa dziennie. Pomiędzy nimi powinniście ćwiczyć utrzymywanie uwagi, pamiętać o wskazaniach, ćwiczyć się w szczodrości, co oznacza między innymi ofiarowywanie Buddom wszystkich miłych rzeczy, które nam się przydarzają. Powinniście również ćwiczyć pokorę i współczucie, pamiętając, że wszystkie istoty, podobnie jak wy sami, też mają naturę Buddy. Nie jest to łatwe, bo wkraczając na buddyjską ścieżkę, wyzywacie do walki największą siłę rządzącą tym światem.
Ta siła zwana jest przez dawnych mistrzów Marą, panem czterech głównych demonów i jest to naprawdę adekwatna nazwa dla czegoś, co potrafi stwarzać światy i niszczyć je zarazem. Tą siłą jest ego, które kieruje naszymi poczynaniami i ono będzie interweniowało, gdy tylko zaczniecie przemeblowywać mu mieszkanie, swój własny umysł. Ego to bardzo silny i co gorsza niezwykle przebiegły przeciwnik, ale na szczęście jego moc jest tylko taka, jaką mu sami dacie. Ego nie jest wami. Mieszka sobie w waszym umyśle i udaje dobrego wujka, który chce dla was jak najlepiej. Tymczasem to najlepiej jest dobre tylko dla niego, a was coraz bardziej pogrąża w samarze. Jeśli usłyszycie w umyśle słowa ja chcę, to jest fajne, potrzebuję tego, to jest moje, to na pewno będzie to wasz dobry wujek ego. Podobnie będzie, jeśli usłyszycie jaka ja jestem postępowa. Moherowe bereciki są infantylne. Ale ona ma obciachową kieckę. Buddyzm jest najlepszy. Albo jestem wspaniały, taki piękny i mądry. O czym ona mówi? Ja już to wiem. Jestem dobrym buddystą. Napiszę książkę i będę sławny. Coś mi to przypomina. To też będzie ten dobry wujek. Tak dobry i szczery, jak dobry był wujaszek Stalin, Hitler czy inni podobni im mili panowie. Celowo rozpisałem się o ego, bo to właśnie ono rzuca nam kłody pod nogi, gdy kroczymy na buddyjskiej ścieżce. Wszystkie, nawet te pozornie zewnętrzne, pochodzą z naszego zwykłego umysłu sterowanego przez egoizm. Wszyscy praktykujący, czy to dawniej, czy obecnie, napotykają i napotykać będą te same przeszkody, bowiem umysł działa zawsze tak samo. Trzeba je znać, by kiedyś nie okazało się, że miast drogą Buddy kroczymy całkiem inną ścieżką wprost do świata demonów. Jakich więc przeszkód możemy się spodziewać? Lenistwo. Pierwszą i najbardziej powszechną przeszkodą jest lenistwo, które za swoje usprawiedliwienie ma aktywności tak zwanej szarej codzienności. To taka naturalna prawidłowość, że zawsze na początku mamy w sobie wiele zapału do pracy i wiele ufności w ścieżkę, która jednak wraz z upływem czasu słabnie i słabnie. Zapał pojawia się znowu, gdy spotykamy się z mistrzem, słuchamy wykładu lub przeczytamy jakąś naprawdę inspirującą książkę o buddyzmie. Potem jednak znowu pojawia się szara rzeczywistość, nauka, praca, codzienne obowiązki i należne przyjemności. Zaczynamy odkładać praktykę na później, najpierw na jutro, potem na weekend, na wakacje. Przychodzimy z pracy, zmęczeni, trzeba odpocząć. Później trzeba przemyśleć kilka spraw związanych z finansami, zjeść obiadek, posprzątać, iść do sklepu na zakupy, zrobić plany na jutro, zaplanować sobie wycieczkę weekendową. Przychodzi żona z pracy, wypadałoby pobyć trochę razem, iść na spacer, może umyć samochód, bo zbliża się niedziela i tylko nasz stoi brudny. Może pomedytujemy wieczorem.
Ale nie, przecież dzisiaj leci w telewizji ten dobry film, a zaraz po nim Szymon. Postanawiamy pomedytować rano, przed wyjściem do pracy. Rano dzwoni budzik, otwieramy jedno oko, klikamy na drzemkę, potem na jeszcze jedną i jeszcze, a w końcu zrywamy się półprzytomni, bo zaraz trzeba będzie wyjść do pracy. Trudno, może uda się dzisiaj. Niestety, po pracy kolega zaproponował wypad na piwko celem odprężenia się. Było jedno piwko, potem drugie i trzecie, w końcu zrobił się wieczór, a w domu czeka żona, na pewno już trochę zła. Oj, będzie niemiło. Jak w takich warunkach medytować? Każdego dnia znajduje się coś starego i coś nowego do zrobienia, a my odkładamy praktykę na później, bo przecież jeszcze całe życie przed nami. Niestety, w pewnym momencie okazuje się, że już nie całe. Cały problem jest w tym, że jesteśmy zbytnio przywiązani do rzeczy zewnętrznych. Cały czas myślimy, że to one dadzą nam szczęście i zapominamy o fakcie, który już kiedyś poznaliśmy z nauk Buddy, że trwałe szczęście można znaleźć bezpośrednio w umyśle i tylko w nim. My jednak cały czas poszukujemy szczęścia na zewnątrz i powoli zapominamy o naukach Buddy, o praktyce. W naszej świadomości zaciera się przekonanie o słuszności tych nauk i w efekcie pogrążamy się w zwykłym życiu, bez reszty cierpiąc i stając się przyczyną cierpienia innych. Tak nie musi być. Jeśli brak nam czasu na formalną medytację, to przecież możemy ćwiczyć uważność i medytację podczas chodzenia, na przykład podczas spaceru. Możemy w sklepie, patrząc na ludzi, życzyć im szczęścia w myślach, wyobrażać sobie, że są buddami, kupując ładne towary, ofiarowywać je w myślach buddom i tym podobne. Dzięki takiej w sumie drobnej praktyce będziemy pamiętali o naukach Buddy i jednocześnie rozwijali się wewnętrznie. W końcu pojawi się ten etap, że bez trudu znajdziemy czas i na formalną praktykę. Dla tych, którym wydaje się, że naprawdę nie mają na nic czasu, mam pewną opowiastkę, która krąży w internecie i powtarzana jest na różnych kursach zarządzania. Pewien profesor chciał wytłumaczyć studentom, jak efektywnie zarządzać swoim czasem. Wziął tedy duży szklany dzban i napełnił go po brzegi kamieniami wielkości piłek tenisowych. Uczyniwszy to, zapytał studentów, czy dzban jest pełen. Pełen! Odpowiedzieli zgodnie studenci. Na pewno? Zapytał profesor, po czym wyjął z szuflady biurka woreczek ze żwirem i wsypał go do dzbana. Potrząsnął nim lekko, aż żwir wypełnił przestrzeń między kamieniami aż do samego dna. Czy teraz dzban jest pełen? Ponowił pytanie profesor. Tym razem studenci zrozumieli, o co chodzi i odpowiedzieli nie, prawdopodobnie jeszcze nie jest pełen. Zgadza się, odpowiedział profesor i wsypał do dzbana piasek, który w międzyczasie zdążył wyjąć z biurka. Czy teraz jest pełen?
Tym razem studenci nie mieli wątpliwości i zgodnie orzekli, że dzban jeszcze nie jest pełen. Zgodnie z ich domysłami stary profesor wyjął butelkę z wodą i wypełnił dzban po same brzegi. Teraz dzban na pewno był pełen. Profesor zrobił chwilę przerwy, popatrzył uważnie na studentów i zapytał: czego nauczyło was to doświadczenie? Jeden z odważniejszych studentów wstał i odpowiedział: to znaczy, że nawet jeżeli nasz kalendarz jest już zapełniony rzeczami do zrobienia, to i tak, jeśli się postaramy, upchniemy ich jeszcze więcej. Nie, zupełnie nie o to chodziło, odpowiedział profesor. Prawda zilustrowana tym doświadczeniem mówi, że jeśli nie włożymy kamieni jako pierwszych, później nie będzie już to możliwe. Co stanowi kamienie w waszym życiu? Rodzina? Zdrowie? Wasze marzenia? Nauka? Coś innego? Włóżcie to jako pierwsze do waszego dzbana życia, a inne drobne sprawy też się zmieszczą. Jeśli natomiast wypełnicie swe życie najpierw żwirem i piaskiem, czyli drobiazgami, to zabraknie wam czasu na rzeczy naprawdę ważne. Nigdy ich nie zrealizujecie. Odpowiedzcie sobie zatem na pytanie, co stanowi duże kamienie w waszym życiu? Otępienie. Przeszkodą związaną z lenistwem jest otępienie. Zapewne sami zauważycie, że w czasie powszedniego dnia potraficie być skupieni na swej pracy, zabawie lub hobby, a gdy tylko usiądziecie do medytacji, to zaraz dopadnie was senność lub rozproszenie, które nie pozwoli wam skupić umysłu na praktyce. Ja też potrafię w skupieniu pracować całą noc przy komputerze, ale gdy tylko usiądę w ciszy i spokoju, by trochę pomedytować, to pojawiają się jakieś sensacje. A to niewygodnie, to znowu coś zaczyna swędzieć, tu coś gniecie, nagle zaczynają przeszkadzać drobne dźwięki dochodzące zza okna. Jak już się uda przesiedzieć kilka pierwszych minut, to znowu trzeba walczyć z otępieniem lub sennością. Innym razem, gdy medytacja naprawdę zaczyna wychodzić, gdy umysł staje się jasny i przejrzysty, to pojawia się ekscytacja takim stanem, która również stanowi dużą przeszkodę w praktyce. Po dłuższym okresie praktyki, gdy medytujemy już w miarę regularnie, takie sensacje przychodzą, ale wystarczy zrobić sobie przerwę, by pojawiły się znowu. Niestety, zwykły umysł nie lubi medytacji, nie lubi ciszy i spokoju. Potrzebuje ciągle nowych wrażeń i to możliwie jak najprzyjemniejszych. Demona, który tak uciążliwie przeszkadza nam w medytacji i całej buddyjskiej praktyce, Tybetańczycy zwą Garab Wangchuk, pan przyjemności. Ten sukinsyn za pomocą armii osiemdziesięciu tysięcy pomniejszych demonów utrudnia nam praktykę. Dba, byśmy zajmowali się interesującymi i przyjemnymi rzeczami, zamiast oddawać się medytacji. Czytała Aleksandra Holisfera. Ciąg dalszy nastąpi.